Na zdrowiu.
I na sobie.
Na sobie też.
Na miłości.
Na miłości i karierze.
Na pieniądzach.
The most important is enjoying life, getting to see different cultures, and yeah, I think that's the most important.
W życiu mi przede wszystkim zależy na miłości, na pasji i na zainteresowaniach. A tobie na czym zależy?
Na tobie.
Nie.
Maciej.
Niestety nie.
Ale chcielibyśmy usłyszeć, ja też nie słyszałem.
Chętnie o tym posłuchamy.
Oh.
Ja nie.
Nie.